Cześć, chcę pokazać Wam, jak dokończyć robotę swoich grządek podwyższonych. Muszę znaleźć miejsce i zabieram się do cięcia desek. Miejsce chyba będzie najlepsze tutaj. <laughs> Ze dwie się zmieszczą. Tniemy dechy. Udało mi się naciąć deski. Zobaczmy, jak wyglądają. One już sobie schły kilka dni, czekając na pogodę. To jest zestaw do jednej. Tu mam zestaw już do drugiej. Nie mogę się doczekać, a jeszcze tyle roboty. Pomału zabieram się do skręcania deseczek. Mam wkrętarkę. Naciąłem. Wygląda to tak. Są dwie burty, specjalnie jeszcze nie pomalowane, żeby było widać. Wszystko na czarno to by było bardzo słabo. Są dwie z jednej strony, dwie z drugiej strony. Przód, <laughs> tył i na środeczku będzie taka poprzeczka, żeby się nie rozlazło wszystko. Ale to nie wszystko. To nie wszystko. Mam tu gorszy mały dylemacik, proszę zobaczyć sobie. To jest miejsce, gdzie będę chciał postawić. Tu jest nie dość, że górka. Nie dość, że górka, to jeszcze jest jakaś glina, korzenie, no tragedia. Jeszcze do tego będę musiał przywieźć jakieś kartoniki. Wiem skąd. Pojedziecie razem ze mną. <laughs> Chcę pochwalić się, że już skręciłem prawie, że wygląda to w ten sposób tutaj. Jest już postawione, tylko że jest po skosie małym, a ja będę musiał ten skos lekko zniwelować, czyli podkopię trochę bardziej, ale będę miał dwie, czyli Ups, dużo roboty mnie czeka. Później pojedziemy po kartony, dobra? Nie odchodźcie. <laughs> Siedzę już w swoim Bugatti <laughs> i jadę właśnie po kartony. Będzie zabawnie, bo będę chciał jechać do sklepu, wziąć ile można. To znaczy wystawiają przed sklepem. Zobaczymy, czy jeszcze stoją. Tam kilka dni widziałem. No to co, odpalamy Bugatti, tak powiedziałem? Mojego Bugatti! <laughs> To Bugatti znaczek, nie? Tak myślałem, tak, bo ja nie wiem, co ja kupuję. No to dobra, jadę pod sklep. Otóż niestety nie dostałem kartoników. Zapytałem się w sklepie, czy mogę. No niestety nie. Więc muszę znaleźć inne miejsce. Szukamy dalej. <laughs> Właśnie byłem w moim ulubionym miejscu. Niestety nie chcą mi dać, gdyż jak już jest wrzucone, to nie mogę wyciągnąć, bo wszędzie są kamery. Mówię, że dużo tego macie. Nie, bo kamery. Kamery zabiorę, jak chcecie. <laughs> Nie, żartowałem. Byłem właśnie na śmietniku, gdzie tego jest. Ała, masa! Coś mnie ukło. Jadę teraz do innego sklepu. Tam na pewno mi oddadzą. Spoko. A i w tym sklepiku nie było kartoników. Co tu robić? Uff, ciężko było kartony zdobyć. Nie chcieli dać mi w sklepie jednym, drugim, na śmietniku nie. Na jednym CPN-ie byłem zatankować, przypadkowo mi troszeczkę dali, ale takich prosto jak to rozładowywali z koszyka, ale byłem u siebie na strychu. Niesamowita sprawa. Tyle kartonów. To tylko mam. Nałupałem tego, ile się da <laughs> ze strychu. Ze wszystkiego. No i co? I trzeba będzie grządeczki tutaj podrobić. Wyglądają w ten sposób. One są krzywe strasznie. Zjeżdżają w dół. <clears throat> Troszkę wyrównam. No gdybym wyrównał je tak naprawdę, to wyszłoby tak, że jedna strona całkiem zasypana dużo pod ziemią, a druga dużo jeszcze nad. Coś wymyślę. <laughs> Będą po skosie, lekko takim spadkiem. Tu będą rośliny, co potrzebują wody, a tam co nie potrzebują. <laughs> Żartuję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Już są poskładane mniej więcej. Teraz jeszcze to wszystko wyrównam.
I kładę kartony i resztę innych cudnych rzeczy. Zobaczycie to. Zobaczcie na to. To jest kartonik po lodóweczce. Idealnie, idealnie pół kartonika zakrywa prawie cały. To był wcześniej chyba od pralki, czyli 2 AGD i mamy elegancja Francja. Jednak ja położę wszystko, wszystko co tu mam. No bo tak będzie lepiej, mi się wydaje. Już zarzuciłem próchniczką, taką jaką miałem. Wszystkie kartony, jakie były możliwe, dostępne mi pod ręką. <laughs> Włożyłem tu. Tak myślę, im więcej, tym może i lepiej. Nie tyle, że zagłuszy to, co ma wyjść, bo tu nie bardzo i tak wychodziło, ale chodzi o tą wodę, żeby się tam trzymała. Może rzeczywiście to się później tak przerobi ładnie. Na razie wygląda to w ten sposób. Nic dodać, nic ująć. Miałem po prostu spróchniałe dechy, które leżą tu od 5 lat. Także tak wyglądają na razie. Moim okiem są trochę nierówne, ale chyba roślinom się będą podobały. Możliwe, że no jak której się nie spodoba, no to sorry. <laughs> Dobrze, teraz biorę się za trawę bym potrzebował. U mnie trawy nie ma. U sąsiada jest. Ale co, pójść z kosiarką? Ej, daj mi trawę, <laughs> ja ci skoszę. <laughs> To jeszcze mam trochę takich rzeczy w workach trochę z ostatniego koszenia. No się już tam trochę pomniemdziała. No ale za mało trochę. No spróbuję położyć to, co mam. Powiem, co jest. Zobaczymy, jak to rośnie. Czy się podoba, czy nie. Bo tu jest eksperymentalne będzie. Tu będzie eksperyment totalny. Tu i tu. <laughs> Zobaczycie. Oglądajcie. Załatwiłem trochę zielonego. Z tego. <laughs> Trochę ogoliłem. Ogoliłem wszystko, jak gdyby było to możliwe. Nie sięgam trochę. Mam drabinę. Ale no już podłoże jest byle jakie i mogę się zwalić. Tu uzupełniłem wszystkim, co miałem pod ręką. Trochę inaczej. Tu są takie stara trawa, już pognita, z jakimiś tam kawałkami chleba, tego co w domu znalazłem. Na kompost poszło. A tutaj jest zielone z surówką. Tu jest ogóreczek, a tu świeża sałateczka. <laughs> Śmieję się, ale jeszcze troszeczkę bym podciął tych badylków. One to jest w sumie w cieniu tutaj bardzo. No ale tak jak mówię, to jest eksperyment i to będzie może fajne. Tak mi się wydaje. Sekator znalazłem sobie w szopie, czyli jeszcze troszeczkę podetnę. Kompościk czeka. Nie może się doczekać. No już niedługo, kompościku. Chciałem powiedzieć, że nadeszła chwila, którą bardzo lubię. Podlewanko. Jak widać, wleję to wszystko wodą, konkretnie, porządnie. No i wtedy to wszystko sobie namięknie. Nie udało mi się dzisiaj dokończyć moich skrzyneczek. No niestety za długo jeździłem za kartonikami. Nie miałem naszykowane wszystkiego, ale to nie jest żaden problem. No faktycznie trzeba się troszeczkę narobić przy permakulturze, czy też podwyższonych grządkach. Nie jest źle, nie jest źle. Dokończę to jutro. <laughs> Zobaczymy efekt końcowy następnym razem. Sorry.